Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Dzisiejsze czytanie o latorośli jest zarówno groźne, jak i bardzo pocieszające. Groźne, ponieważ Jezus mówi o wyrzuceniu tych pędów, które nie są osadzone w winnej latorośli. One pójdą na spalenie. Ale pocieszające także jest to, że ci, którzy trwają w winnym krzewie, są przeznaczeni do zbawienia, są przeznaczeni do tego, aby być uczniami Jezusa. Przyjrzyjmy się, co to takiego ta latorośl. O tej porze roku w naszym klimacie winny krzew jeszcze nie zdążył wypuścić pąków, nie zdążył wypuścić liści, nie jest jeszcze atrakcyjny, ale już możemy poznać, które gałązki są żywe, a które są obumarłe.
Gałązka żywa wygląda tak. Ma taki kolor jasnobrązowy i zaczątki pąków. Ledwo, ledwo widoczny początek rozwijającego się liścia, a może i kwiatów. Gałąź, która uschła, niestety nie ma już takiej barwy, jest po prostu sucha, co prawdopodobnie w przekroju zobaczymy, jest w środku bez życia. Natomiast ta gałązka, która ma oznaki życia, czerpie sok z winnego krzewu, jest gałązką, to tu jest może taka część, którą pewnie też trzeba będzie odciąć, ale odetniemy tutaj, żeby zobaczyć, że rzeczywiście ta gałązka ma w sobie życie, ponieważ jest odcięta z krzewu winnego, który żyje, który daje soki. Latorośl jest gałęzią winnego krzewu, ale także w takiej potocznej mowie latoroślą nazywamy też potomstwo, nasze dzieci. Mówimy, to jest Kasia, moja latorośl. To jest Stasiu, nasza latorośl. Czyli coś, co jest owocem naszego życia, jest naszym potomstwem, czymś, co przedłuża też nasze życie. Latorośl, a w ogóle krzew winny dla Izraelitów był takim symbolem bogactwa i dobrobytu. Więc Jezus, rysując obraz winnego krzewu, mówiąc o sobie, że jest winnym krzewem i o nas, że jesteśmy tymi gałązkami zaszczepionymi w winnym krzewie, mówi o życiu bogatym, o życiu w łasce. A to bogactwo naszego duchowego życia pochodzi z tego, że jesteśmy wszczepieni w Jezusa Chrystusa, w krzew winny. Błażej Pascal, znakomity, właściwie genialny francuski uczony XVII wieku, fizyk, matematyk, filozof, pod koniec swojego życia mówił o swojej wielkiej miłości do Chrystusa. W ogóle był człowiekiem wierzącym i wiele mówił o swojej wierze. Powiedział takie słowa mniej więcej, że dla niego świat nie ma żadnego znaczenia bez Chrystusa. I ten swój cały wywód kończy takimi słowami. Obym nigdy nie został z Nim rozłączony na wieki. Obym nigdy nie został z Nim rozłączony. A to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego Boga i tego, któregoś posłał, Jezusa Chrystusa. Genialny człowiek, wielki uczony, mówi o swoim wielkim marzeniu, żeby jego życie zawsze było złączone z życiem Jezusa Chrystusa. I posłuchajcie, to jest życie wieczne. Co jest dla niego życiem wiecznym? Bo każdy chciałby mieć życie wieczne. A Pascal mówi wyraźnie, co jest życiem wiecznym? Aby poznali Ciebie, jedynego Boga.
Jeżeli poznamy Boga, jeżeli poznamy Jezusa Chrystusa, według przekonań Pascala, myśliciela, filozofa, mamy życie wieczne, ponieważ jesteśmy wszczepieni, złączeni z winnym krzewem, z którego zawsze czerpiemy energię, czerpiemy soki życiowe. Ta gałązka krzewu winnego, to akurat jest sucha, więc wezmę żywą. Kiedy ją się przetnie, tutaj w studio tego nie pokażemy, bo akurat na polu pada deszcz, nie możemy zobaczyć tego w rzeczywistości. Po kilku minutach z tej przeciętej części zaczyna sączyć się woda, płyn, który idzie od korzeni do wszystkich gałązek. Pierwsze skojarzenie, jakie mi się nasuwa, oglądając taką kapiącą ciecz, to jest, nie wiem, czy ktoś z was był kiedyś w szpitalu i zobaczył kroplówkę. To jest właśnie to. To są krople życia. Tak jak w szpitalu, jak jest zagrożone życie, ratują człowieka, podłączając go do kroplówki, tak samo z tym winnym krzewem. Jeżeli jest życie zagrożone, wszczepiam się w winny krzew, w Jezusa Chrystusa i czerpię te soki. Ratuję swoje życie duchowe tą kroplówką, którą daje mi Jezus Chrystus. Ksiądz Jan Twardowski, znany pewnie każdemu z was, powiedział takie słowa w jednym z wierszy: Jestem, bo jesteś. Na tym stoi wiara. I to jest właściwie kwintesencja całej naszej wiary. Jestem, bo jesteś. Ja jestem dlatego, że jest Bóg. Ja jestem dlatego, że jest we mnie Bóg. Ja jestem dlatego, że ja jestem w Bogu. To, co dzisiaj wynika z dzisiejszego czytania. Jezus powiedział, jeżeli we mnie trwać będziecie, to ja będę w was, a wy będziecie we mnie. Na tym polega moja łączność z Bogiem i właśnie dlatego żyję. Dlatego żyję, że Bóg jest. Jezus dzisiaj dokonuje cudu przemiany. Przemienia moje, przemienia twoje życie. Może głupie, może beznadziejne, może jakieś nijakie, szare. Przemienia je we wspaniałe, sensowne życie. W życie odmienione, w życie pełne życiodajnych soków. I takie życie ma właśnie sens. Życie w Jezusie Chrystusie. Zaszczepienie w winnym krzewie i trwanie w winnym krzewie to także karmienie się Słowem Bożym każdego dnia. Mimo że czytając Pismo Święte codziennie znam wiele fragmentów, czytam je po raz kolejny, ale one są dla mnie ciągle nowe. Tak jak przechadzam się po moim ogrodzie, ten ogród jest taki sam, ale codziennie dla mnie jest coś nowego, codziennie jest inny, codziennie zachwycam się czymś nowym, zakwitają kwiaty, rozwijają się pąki, bujnie rozwijają się liście.
Słowo Boże działa podobnie. Codziennie odkrywam w Słowie Bożym nowe rzeczy. Bóg jest ten sam, ale dla mnie jest codziennie nowy, ponieważ zbliżam się do Niego, ponieważ Go poznaję. Poznaję Jego piękno, jak piękno tego ogrodu. Bóg dla mnie jest atrakcyjny. Na tym polega uroda wiary, że poznaję Boga, zbliżam się do Niego i jest to powodem mojej wielkiej radości. Dzisiejszy świat niestety proponuje nam zupełnie inne życie. Ma całkiem inne propozycje. Wręcz mówi wprost: odetnij się od winnego krzewu, będziesz wolny, będziesz robił, co będziesz chciał. Całe życie zależy od ciebie, tylko ty decydujesz o swoim życiu. Masz lepszy pomysł od Pana Boga, jak żyć. Efekt jest taki, że odcięty od winnego krzewu staje się suchym badylem, który będzie wyrzucony i spalony. Co zrobić, żeby jednak trwać w winnym krzewie, mimo grzeszności, mimo tego, że nie jesteśmy idealni, nie jesteśmy doskonali, ale chcemy żyć z Jezusem Chrystusem, bo w Nim mamy życie. Nie chcemy być suchym badylem, chcemy mieć prawdziwe życie. Jedna z propozycji jest taka: oddać życie Jezusowi, zawierzyć Jezusowi. Jeśli chcesz takiego wyboru dokonać, to proponuję, żeby zrobić to w każdej chwili. Teraz, wieczorem, najlepiej jak najszybciej, żeby życie swoje oddać Jezusowi. Własnymi słowami, niekoniecznie wyuczoną regułką. Powiedzieć Bogu: chcę, aby moje życie należało do Ciebie, abyś był moim Panem, moim Zbawicielem, Panem mojego życia. Może to brzmieć na przykład tak, jak w książeczce o czterech prawdach duchowego życia. Panie Jezu, dziękuję Ci za Twoją miłość i za to, że przyszedłeś na świat, aby mnie zbawić. Wyznaję, że sam kierowałem moim życiem i dlatego zgrzeszyłem przeciwko Bogu. Teraz chcę zaufać Tobie i rozpocząć nowe życie z Tobą. Dziękuję za wybaczenie moich grzechów. Wyrzekam się całego mojego przywiązania do nich. Proszę Cię, Panie Jezu, abyś wszedł do